Powód pierwszy. W ekonomii jest bardzo niewiele powszechnie obowiązujących praw. Można do nich zaliczyć prawo malejącej użyteczności. Jego uniwersalność wynika z tego, że dotyczy psychologii. Jego działanie najlepiej wytłumaczyć na wykresie. Wyobraź sobie, że bardzo chcesz coś zjeść. Zamawiasz więc jednego hamburgera. Ponieważ bardzo chce ci się jeść, twoje zadowolenie po zjedzeniu jest ogromne. A co za tym idzie, jego użyteczność jest największa. Zamawiasz kolejnego hamburgera. Twój głód jest już mniejszy, więc zadowolenie z kolejnego hamburgera też jest mniejsze. Zamawiasz kolejne hamburgery. W końcu się najadasz tak, że zjedzenie kolejnego hamburgera byłoby karą. To samo prawo dotyczy majątku, może z wyjątkiem ujemnej użyteczności. Wklęsły kształt linii jest bardzo ważny. Oznacza bowiem, że użyteczność spada szybciej niż wzrastają dochody lub majątek. Dlatego podatek liniowy nie jest dobrym rozwiązaniem. Powód drugi. Bogaci korzystają z podatków więcej niż pozostali. Istnieje pułap dochodów, które można osiągnąć indywidualną pracą. Więcej zarobić można tylko zatrudniając innych. Jednak w rozwiniętym kraju wszyscy korzystamy z usług dostarczanych przez państwo, a finansowanych z podatków. Należą do nich m.in. edukacja, opieka zdrowotna, drogi, transport publiczny czy szeroko rozumiane bezpieczeństwo. Ponieważ jednak pracownicy dzięki tym usługom mogą wydajnie i spokojnie pracować, przynosząc zyski pracodawcy, korzysta on z tych usług publicznych w większym stopniu niż jego pracownicy. Powód trzeci. Może to powinien być powód pierwszy, bo trzeba pamiętać, że państwo to wspólnota. Tak jak rodzina. A w rodzinie zdarzają się różne rzeczy. Choroby i wypadki, a z drugiej strony na przykład komunie albo śluby. Każdy miał do czynienia z jedną z tych sytuacji, a część pewnie z każdą. Oprócz innych rzeczy wiążą się z nimi wydatki na opiekę lub leczenie albo na prezenty. I tutaj możliwości są dwie. Pierwsza. Wszyscy składają się porówno. Czy to jest najlepsze rozwiązanie? Najbardziej sprawiedliwe? Zwłaszcza dla najmniej zarabiających.
A może lepsze jest rozwiązanie drugie? Każdy daje tyle, ile może, czyli bogatszy więcej, a biedniejszy mniej. Lepiej? Chyba lepiej.